Dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy. Bocian z Raszkowa ma się dobrze, przybiera na wadze, dostaje drewnojady, dostaje mączniaki, dostaje też bardzo dużo właśnie gryzoni, po to, żeby ta jego kaloryczność po prostu pokarmu była jak najbardziej wartościowa. Przybrał na wadze, waży teraz 2 kg 950 g, czyli ta waga podnosi mu się bardzo fajnie, bardzo się też cieszę. Na razie za bardzo tymi skrzydłami swoimi nie pracuje, czyli ich nie rozpościera, nie ma tutaj po prostu jakiegoś podskakiwania, próbowania latania, ale ma się tutaj dobrze, jest tutaj w cieniu, miejsce dla niego jest tutaj bardzo odpowiednie, dookoła też jest sporo bocianów, które po prostu sobie tutaj przebywają w azylu. Dziękuję Wam, kochani, również za wsparcie, za każde wsparcie, które otrzymuję od Was, czy to w formie słów wsparcia, czy to finansowe. I oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć jedzenie bociana, tutaj opiekę, za to też będę ogromnie wdzięczny. Nasza fundacja opiekuje się nim cały czas, Fundacja Skrzydła Lasu. Także w najbliższym czasie również nagram informację, jak on się tutaj dalej miewa, co się dalej z nim dzieje i na pewno się do Was odezwę. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję, kochani.